Pistolety. Chcę zwykły pistolet. Żebym się mógł bronić chociaż. O, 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 o. Nie no, przecież ja to widzę, że coś za tym jest. Otóż to. Może bym się nie zorientował, ale screeny znów prześwitują. Czy screeny? Jakie screeny? Tekstury. Hmm. No dobrze, ale nic mi to na razie nie dało, więc być może mi da w tej lokacji. O, pewnie tak, będę musiał przeskoczyć na drugą stronę. Nie no. O. Może jednak. Lara się bardzo ładnie odbija. No ale nie mam z tego żadnego pożytku, dlatego tak. Przyciągnę sobie ten bloczek. T N T. Prawie jak w Minecrafcie T N T Run. Tam, tak, ym, tam były takie bloczki. Całkiem podobne, tylko mniejszych rozmiarów. Boję się, że ten bloczek wybuchnie, że tu jest dynamit w środku. No ale... Swoją drogą bardzo silna jest Lara. Nie przypuszczam, żeby ten, ta skrzynka była taka całkiem pusta w środku. Musi swoje ważyć. A Lara daje radę cały czas. Dobra. Dalej już nie przeciągnie. Save, w razie gdyby miało się zdarzyć coś nieprzewidzianego. I nic z tego. Dobra, ja tutaj jeszcze się, o właśnie, rozejrzę. Bo tutaj na górze jest miejsce, w które się trzeba dostać, więc błędnie trochę rozumowałem, no ale... Ale bloczek przepchnąłem w idealne miejsce. O. Wygląda to tak, jakby się miał tu głaz sturlać.
No, ale się nie turla. I całe szczęście. No i gdzie mnie przywiało? Gdzieś, niewątpliwie. Na drugą stronę nie przeskoczę. Szczęście to nie było zbyt pochyłe. Wow! Chyba dobrze mówiłem o głazie. Choć w trochę innym miejscu niż się go spodziewałem, wyskoczył mi. Taki wulkaniczny głaz. Jestem bardzo ciekaw, gdzie ja teraz wyląduję, w którym miejscu. No, znowu ten gamon? O, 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 ale tak, ja dojdę w to miejsce, w które chciałem dojść. Tylko że on mnie widzi i do mnie strzela. Chwila, co tutaj jest? Ach, to niestety nie broń. No, ale może mi się przyda później. Także może warto było trochę pofejlować, by jednak teraz zaznać smak zwycięstwa. Smak. Coś się stało. Jedna rzecz, której nie, nie lubię, to nie wiedzieć, co zrobiłem. Zrobić coś i nie mieć pojęcia, co takiego. Oj. Teraz doskonale wiem, co zrobiłem. Skręciłem kark, w czym jestem mistrzem. Dobra, gamoń gdzieś mi uciekł, to dobrze. O, o, o.
Ain't nothing personal.
No. Co za gamoń. Dobra, panie, nic osobistego. Dobra, jak przeskoczę, to musi być safe.
No i uciekamy.
Ain't nothing personal.
Nie wiem, czy ja powinienem tu wracać, to jest pierwsza rzecz. Ale mam takie niejasne przypuszczenia, że to miejsce, które wybuchło, może mieć pewien związek um, z tym czymś, co ja chciałem zebrać, ale do czego się nie mogłem dostać. Bo mówiłem sam, że tam by się przydał jakiś wybuch, może wtedy udałoby mi się tę rzecz zabrać, drugą z trzech podobnych. No i zobaczymy. Dobra. F pięć jeszcze raz. No i za chwilę się dowiemy. Dowiemy się wszystkiego. Tak, czy to było tam? Hmm? Tak, to było tutaj, ale... Ale tutaj wszystko jest bez zmian. No nie wszystko. O proszę. Więc jednak po prostu ta taśma zaczęła działać i to coś, co na niej było, dostało się chyba w inne miejsce. Mhm. Tylko w którą stronę? Pewnie za tym płotkiem gdzieś. No ale jest już jakiś konkret.
Tutaj tego nie ma, więc musi być z drugiej strony. No dobra. Czyli jest jedna dobra wiadomość i jedna zła. Dobra to, że coś się tutaj zadziało i że pewnie wkrótce będziemy mogli dostać to, co chcieliśmy. A druga, gorsza rzecz jest taka, gorszy fakt jest taki, że teraz nie wiem, co robić, gdzie iść. O! Aha! To spadło. No patrzcie, przechodziłem tu przed chwilą i nie zauważyłem nawet. W środku nie ma niczego ciekawego, ale coś ciekawego może być na górze. Też nie. Ale może stąd się da wskoczyć. I to już odpowiedź brzmi tak. Da się tam wskoczyć. Fajnie. Chyba. Za chwilę się przekonamy. Dobra, F pięć, F pięć, F pięć, F pięć. Słyszę wodę. Szum fal. No nie tego się spodziewałem, bo co w związku z tym? Przecież tam można było dojść inną drogą, po prostu się cofnąć. A nie wierzę, żebym ja zrobił taki wybuch właśnie po to, żeby się dostać tutaj. No, to mi się po prostu wydaje mało prawdopodobne. Hmm. No ale wygląda na to, że rzeczywiście tak musi być. Chyba że coś po drodze było i to przeoczyłem, no ale...
A to niespodzianka. No tak, bo tak na dobrą sprawę dojście tutaj niczego mi w tej chwili nie daje. Coś mi się tutaj nie zgadza po prostu. Za bardzo to bezcelowe było. Wiecie co? Ja może... Hmm. Sprawdzę, gdzie był ten load numer czterysta sześćdziesiąt jeden. Daleko. Dobra. Nie, nie, to nie ma sensu. Mogłem zasejwować na innym slocie, nie zrobiłem tego, trudno. Najwyżej jeszcze raz tam. Mm. Co jest jeszcze na górze? Spo- Nie. To jest to miejsce, w którym też byłem. Tam byłem, tam byłem, wszędzie byłem na górze. Dobra. Czy tutaj się dostałem przypadkiem? Czy miałem się tutaj dostać? To jest w tej chwili dość istotna kwestia. Ale dla mnie wciąż to wszystko jest podejrzane, bo na pewno to boom nie było bez przyczyny. Nie bez przyczyny um, to pomieszczenie sobie trochę opadło.
I teraz zasejwuję na nowym slocie, na górnym. A nie, na... Hmm. Dobra, tutaj. I taki testowy skok. Dobra, ta, tak tylko testowo. Chciałem sprawdzić, czy stąd się nigdzie nie dostanę, ale chyba nie. Dlatego znów to samo. No i za chwilę będę w tym miejscu, w którym parę chwil wcześniej byłem. Ha! I powiedzcie mi, dlaczego to jest teraz w powietrzu? Nastąpił wybuch. Ten domek był gdzieś na ziemi, a teraz jest w powietrzu. Nie no, ja teraz muszę sprawdzić coś. Czy tego znów tutaj nie ma? Nie ma. To dobrze, bo gdyby mi się wszystkie te zmiany cofnęły, to by było niewesoło, ale nie ma tego. Dobra. A być może ten dom miał pozostawać tylko przez pewien czas na ziemi, choć wydaje mi się to abstrakcją zupełną, wydaje mi się to dziwne, nieprawdopodobne wręcz. Co ja na jakiejś platformie sobie stanąłem i on opadł? Czy co? Czy on opada tylko jak ja przychodzę z tamtej strony? Czy co? Nie mam pojęcia, co jest grane. Dobra, w każdym razie włożę to pierwsze i zobaczę, czy coś się stanie. Bezpiecznik. Nic.
No dobra, po prostu sobie tam pójdę jeszcze raz. Porozglądam się trochę. Nie pójdę, nie porozglądam się. Nawet gdyby tam coś wyżej było. O, tutaj, tutaj. Tutaj, tak jest. Ha. No proszę. Uff, warto było jednak sprawdzić to miejsce raz jeszcze. Uff, uff, uff. Cofam to, co powiedziałem, nie warto było ginąć. Ej. O. Dziwne miejsce. A, to sekret po prostu. Sekret z dźwignią? <laughs> To bardzo dziwny sekret. Jeśli tutaj trzeba trafić, by ten poziom w ogóle skończyć, ale nie, być może ja się teraz muszę stąd wydostać i stąd ta dźwignia. Ha. W zasadzie to nie wiem, co ja tak naprawdę zdziałałem. Czy to po prostu, czy po prostu zdobyłem sekret, czy coś więcej się stało. Nie, ja muszę to sprawdzić. Przykro mi. Muszę to sprawdzić, żeby później się nie zastanawiać, czy rzeczywiście Coś się stało, czy może nic się nie stało. Czy te drzwi będą zamknięte? Nie, są otwarte. To znaczy, że ta dźwignia mogła zrobić coś innego, ale mogła też otworzyć te drzwi na stałe. Nie jest powiedziane, no. Po prostu się pospieszyłem, bo najpierw powinienem wyjść stąd i sprawdzić przed pociągnięciem dźwigni, czy te drzwi są zamknięte, czy nie. No nic, teraz tutaj sobie wracamy. Mam taki jeden pomysł, co mogło też się stać i co chciałbym, żeby się stało. No tak, to, mógł, to mogła być jedna z tych rzeczy, że tu by się te drzwi otworzyły. Druga z tych rzeczy to jest, że tutaj by się drzwi otworzyły, bo też były chyba. Ale nic takiego nie nastąpiło. Może coś ciekawego się stało, może nic się nie stało. I właśnie ta nieświadomość jest w tej chwili moim problemem. No nic, wiadomo, że będę musiał szukać nowych wskazówek. Być może będę musiał wrócić do strzelającego kolesia. Okaże się. Ale myślę, że to jest dobry moment na zakończenie tej sesji nagrywania. Na początku wydawało mi się, że może się ciąć, bo lekko się przycięło dwa razy, kiedy byłem w wodzie, no ale później już na szczęście było tylko lepiej. A coś tam mi się udało zdziałać, parę dźwigni, tudzież przełączników pociągnąć, no i zdobyć jeden z element, jeden z bezpieczników. No także nie jest, nie jest najgorzej, sekret przede wszystkim. Tak, to by było na tyle w tej sesji nagrywania. I w następnej będę kontynuował zmagania w kopalniach Natli. Tymczasem do usłyszenia. Pa, pa.